Jest to już trzecia edycja obozu FEN Summer Camp. Wspólny projekt prowadzony przez organizację FEN razem z Igorem Kołacinem. Jest tutaj nas grupa około 50 osób. Celem obozu jest przede wszystkim poprawienie swoich umiejętności sportowych. W naszej grupie są i zawodowcy, są też również amatorzy, osoby, które chcą po prostu poruszać się i troszeczkę skorzystać, tak, z tego sportowego życia i poczuć klimat takiego prawdziwego sportowego obozu.
Obóz ma na celu integrację środowiska sportu walki, zarówno K1, jak i MMA, danie młodym zawodnikom możliwości pokazania się włodarzom, tutaj reprezentantem jest prezes Federacji Paweł Jóźwiak, pokazania się, jak i osobom tym, które trenują stricte rekreacyjnie, możliwość potrenowania razem z zawodnikami i jak zawodnicy.
Uczestnicy naszego obozu trenują 2, a nawet czasem 3 razy dziennie. Mamy trójkę wspaniałych trenerów do dyspozycji, K1 i MMA pod okiem Igora Kołacina oraz wspaniałego zawodnika i trenera Łukasza Jarosza oraz MMA pod okiem Damiana Herczyka.
Przyjechało dużo fajnych zawodników z całej Polski, nawet się nie spodziewałem, że to będzie aż tak liczna grupa. Są chłopaki z nadmorza, z okolic Warszawy, więc naprawdę już na wysokim poziomie, niektórzy już walczą zawodowo, część z nich dopiero zaczyna przygodę z zawodowym MMA, więc jest naprawdę z kim robić i jest naprawdę świetna atmosfera. Wszyscy jakby tutaj widać, że przyjechali nie po to, żeby tutaj uczestniczyć w tym obozie, tylko żeby naprawdę z niego coś wyciągać.
Na tym obozie podoba mi się to, że mamy bardzo dobry sztab szkoleniowy, są trenerzy, którzy przekazują naprawdę fajne informacje. Ja jako zawodnik i trener też dużo mogę z tego wyciągnąć dla siebie pod kątem prowadzenia treningów, no i myślę, że jako zawodnik też bardzo dużo z tego mogę wyciągnąć.
Raz, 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 dokładnie te lewe. Czekaj, sprawdzę ci. Żyjesz?
Każdy z trenerów miał możliwość zaprezentowania swojego jakiegoś warsztatu trenerskiego. Na przykładzie powiem swoim, ja starałem się na przykład w swoich blokach treningowych przekazywać jak gdyby stricte stójkę bokserską pod K1. Były również elementy Walki w klinczu, były walki, dojście do półdystansu. Każdy z nas starał się przekazać jak najwięcej swojej wiedzy. Służyliśmy oczywiście tutaj, byliśmy dla wszystkich uczestników obozu. Oczywiście, jeśli były jakieś pytania, służyliśmy pomocą.
Jako trener przede wszystkim podglądam z boku, jak inni trenerzy prowadzą zajęcia, jakich słów używają, jak podchodzą do zawodników, jak tłumaczą, dodatkowo jak opisują techniki, tak żeby to później ładnie przekazać, tak samo próbować przekazać swoim podopiecznym.
Piękne miejsce, piękna sala Łukasza Jarosza, naprawdę zrobiła na mnie mega wrażenie. Jest gdzie biegać, treningi ranne na świeżym powietrzu, to jest jakby taki dodatkowy atut. Naprawdę polecam każdemu, nie tylko zawodnikom, którzy już walczą zawodowo, ale tym, którzy nawet zaczynają przygodę ze sportami walki.
Tutaj na obozie pracujemy głównie w sumie nad kondycją, też bardzo nad techniką, więc w sumie tutaj jest wszechstronnie. Jest siła, technika, wytrzymałość jest straszna, te biegi w górach, ale no, myślę, że na pewno to pomoże w najbliższej walce.
Bardzo mi się podoba, treningi są ciężkie i wymagające, ale czuję, że progres jest tutaj absolutnie nieporównywalny do tego, jaki robię regularnie w klubie, kiedy trenuję jedynie 2-3 razy w tygodniu.
Na obozie jestem, bo chcę sobie coś udowodnić, wracam po kontuzji zerwania Achillesa i chcę w tym roku jeszcze zawalczyć. Treningi na obozie są intensywne, wyczerpujące, ale właśnie takie mają być.
Moim najbliższym docelowym marzeniem jest zawalczyć na Fenie. Dzięki temu też przyjechałem na ten obóz, aby zdobyć kontrakt z federacją.
Przede wszystkim jestem tu po to, by wyławiać młode talenty. Także pamiętajcie, obozy FEN to najkrótsza droga dostania się do naszej organizacji. Przykładem jest Piotr Golon, którego wypatrzyłem podczas obozu zimowego w Zakopanem. Piotrek dostał szansę na FEN 29.
Przyjechałam na obóz, no również liczę, że tutaj pan prezes mnie zauważy. Na pewno jak nie teraz na najbliższych walkach, to na pewno myślę, że będzie miał gdzieś mnie z tyłu głowy. I tak już ma od tamtego roku, ale myślę, że jeszcze będzie miał mnie i da mi szansę, żeby pokazać się przed większą publicznością, bo jakby nie patrzeć, to jedna z największych gal w Polsce.
Czas! Zdejmujemy sprzęt.
Ze swojej strony chciałbym wszystkich zaprosić już w tej chwili na kolejną edycję obozów fenowskich. Będzie to Winter Camp. Obóz będzie w styczniu, najprawdopodobniejszy termin to 9-16 stycznia, miejsce Zakopane. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.